Witam w kolejnym odcinku na kanale Życie bez limitów i kolejny film. Dzisiaj w tym filmie będzie na temat samotności. Samotność, dlaczego nas dotyka, jakie są powody samotności, jak z tym pracować. Oczywiście, jeżeli film Wam się podobał, to subskrybujcie kanał, zostawcie komentarz, polecie ten film. Może znacie kogoś, kogo dotyka w tym momencie temat samotności i chcieliby te osoby dowiedzieć się na ten temat. Ogólnie, jeśli chodzi o samotność. Samotność, takie uczucie pustki ma bardzo duży związek z tak zwaną deprywacją emocjonalną w naszym dzieciństwie. Kiedy nasze potrzeby nie zostały pewnie zaspokojone, to właśnie w naszym ciele odczuwamy pustkę i właśnie później samotność. Czasami to może być również w tym samym czasie, ale nawet to jest również badane i udowodnione, że nawet jeżeli są ludzie dookoła ciebie, możesz być nawet w rodzinie, możesz być w relacji, a może cię dotykać samotność. A więc to nie jest tak, że samotność tylko jakby dotyka osoby, które są fizycznie same. Bo pamiętajmy, że samotność, a bycie samemu to są dwie inne sprawy. Bo możesz być sam, a nie musisz się czuć samotny. A możesz być z kimś, a możesz się czuć samotny czy samotna, bo oczywiście to też dotyczy kobiet. I teraz jak tutaj pracować z samotnością? Przede wszystkim jest wiele różnych narzędzi do pracy z samotnością. Często jest polecane, żeby wychodzić do ludzi, wychodzić, ale co w takim układzie, kiedy nie chce ci się działać, nie chce ci się nic robić, bo boisz się, czujesz się nieswojo wśród ludzi, czujesz się jakby odrzuconym, jakby niezrozumianym. Jak po prostu pracować z tym? Przede wszystkim najważniejsze jest akceptacja, pokochanie siebie, ale tutaj tą pracę warto zacząć od głębokiej pracy właśnie z wewnętrznym dzieckiem, dlatego że kiedy nastąpiła tak zwana deprywacja emocjonalna w naszym dzieciństwie i te potrzeby nie zostały zaspokojone, to właśnie nasze wewnętrzne dziecko, czyli nasza wewnętrzna część została jakby zraniona. I teraz tylko odpowiednia praca właśnie z wewnętrznym dzieckiem pozwoli nam na to, aby wrócić do siebie. Jest piękna książka która właśnie opisuje cały proces pracy nad wewnętrznym dzieckiem, a książka nosi nazwę, tytuł Powrót do swojego wewnętrznego domu. Świetna książka, świetna pozycja. Jeżeli kogoś interesuje ten temat, to warto taką książkę się zaopatrzyć, przeczytać. Ale właśnie tu się to wszystko odgrywa. Kiedy te potrzeby są niezaspokajane, my możemy właśnie wchodzić w różnego rodzaju używki, możemy marnować czas po prostu na mediach społecznościowych, na różnych aktywnościach typu masturbacja, czy ogólnego rodzaju rzeczy, które nie służą nam i naszemu mentalowi. Ale przede wszystkim warto wychodzić do ludzi. Kiedy już zaczniemy pracować z naszym wewnętrznym dzieckiem, czy medytować, warto trenować również, pracować, bo dlatego, że kiedy trenujemy, na przykład idziemy na siłownię, otaczamy się ludźmi, znaleźć sobie takie zainteresowania, gdzie są pewne grupy, które poprzez pewną, będziemy uczęszczali do tych grup, będziemy się tu też inaczej czuli. Ale tu właśnie polecałbym właśnie pracę z wewnętrznym dzieckiem, przepracowanie wszystkich rzeczy, które mamy i w tym momencie zaczniemy się lepiej czuć. Kiedy zaczniemy się lepiej czuć, wtedy otrzymamy ponownie tą ochotę wyjścia do ludzi. I wtedy, tak jak powiedziałem, wyjść do ludzi, zacząć trenować, zacząć biegać, uprawiać jakiś sport, zapisać się do grupy zainteresowań i przede wszystkim nie uciekać, bo jeżeli czujesz, że dociera ta samotność do ciebie, to nigdy nie można chować głowy w piasek. Nigdy nie można mówić, że problem się sam rozwiąże, dlatego że problem sam nigdy w tym życiu się nie rozwiązuje. Często uciekamy w alkohol i mówimy sobie, a problem się jakoś rozwiąże, czy ten alkohol go rozwiąże. No niestety, jeżeli zaczniemy rozwiązywać problem poprzez alkohol, to z jednego problemu wchodzimy w drugie. Więc nie ma w ogóle sensu robić takich rzeczy. Najważniejsze właśnie praca wewnętrzna, medytacja. Medytacja właśnie wewnętrznego dziecka. Również polecam Wam uwalnianie emocji. Kiedy uwalniamy te negatywne emocje właśnie z ciała, złość, zazdrość, uczucie pustki, niepokój, lęki, stres, I w tej kwestii zapraszam Was na sesję uwalniania emocji ze mną. Właśnie to bardzo pomaga w pozbyciu się właśnie tej pustki, pracą nad tą pustką, ale oczywiście również świetnie tutaj współgra trening mentalny, gdzie możemy pracować nad spokojem wewnętrznym, możemy pracować nad pewnością siebie, nad różnymi aspektami naszej psychiki, które naprawdę która nasza psychika potrzebuje właśnie wsparcia w tym momencie, kiedy czujemy tą pustkę. Ale będzie to przede wszystkim praca ze zrozumieniem siebie, z wewnętrznym dzieckiem, rozmowa z tym wewnętrznym dzieckiem, pisanie listu do wewnętrznego dziecka, przede wszystkim wybaczanie sobie. Wybaczanie sobie, wybaczanie różnych błędów, pomyłek w życiu, które nas spotkały. Prawo do porażki, również to robimy w treningu mentalnym. Czasami biczujemy siebie, obwiniamy siebie, że nam coś nie wyszło, ale jesteśmy tylko ludźmi. I mamy właśnie, jesteśmy często perfekcjonistami. Jeżeli nam coś nie wyjdzie, to się obwiniamy za wszystkie grzechy tego świata. A tak naprawdę nie warto. Warto wspomagać siebie, wspierać siebie. Bo jeżeli biczujesz siebie, to daleko w życiu nie zajdziesz. Wyobraź sobie, że morze to życie, a ty jesteś statkiem. I teraz jeżeli biczujesz siebie za każdym razem, to przedziurawiasz kadłub tego statku. To jak myślisz, jak daleko popłyniesz swoim statkiem w świat? Jeżeli non-stop ten statek dziurawisz poprzez obwinianie i biczowanie siebie. Niestety twój statek, kiedy wypłynie z portu, zatonie, a masz do przepłynięcia całe życie. Dlatego warto tego nie robić. Warto pracować nad tym, aby kochać siebie, aby akceptować siebie, aby miłować siebie. Właśnie poprzez pracę z wewnętrznym dzieckiem oraz emocjami. I tak jak powiedziałem na początku, subskrybujcie, jeżeli film Wam dał jakąkolwiek wartość, polećcie. Ale również jeżeli interesuje Was temat odchudzania, pod spodem będzie link do książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie, do wersji audiobooka, do wersji e-booka oraz do wersji książkowej. I oczywiście zawsze zapraszam na sesję z każdego miejsca świata i Europy, dlatego że sesje odbywają się online. Jeżeli potrzebujecie takiej pomocy, oczywiście zapraszam. Fantastycznego dnia. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.